Nasi specjaliści przygotowali niesamowite urządzenie do liczenia ilości. Jest to waga XT. Waga XT mamy podpiętą do Bilberry'ego XT na porcie USB, natomiast drugi port mamy obsadzony czytnikiem kodów kreskowych, którym fizycznie będziemy skanować produkt, który chcemy policzyć. Żeby wydać z magazynu garść nakrętek M6, wystarczy skanować kod kreskowy z pojemnika oraz tą garść fizycznie pobrać. Nie wiemy, jaka ilość jest w tej garści. Żeby policzyć ilość nakrętek w tej garści, wystarczy wrzucić to do pojemnika. Bilberry automatycznie wskaże nam ilość. Jeśli chcemy jakąś pełną liczbę w stylu 30, dorzucamy dwie nakrętki. I w tym momencie operator magazynu ma możliwość wydania tego produktu z magazynu, naciskając żółty przycisk. Nasz system nie tylko potrafi policzyć takie elementy jak ta śruba, potrafimy też policzyć tak drobne elementy jak ta podkładka. Żeby policzyć te podkładki, wystarczy zeskanować kod kreskowy, pobieramy garść podkładek i wrzucamy je do pojemnika. Jeśli chcemy dopełnić tą ilość do załóżmy 48 sztuk, wrzucamy 3 podkładki. System automatycznie nam tą liczbę podaje. Waga XT występuje w kilku wersjach. Mamy wersję do 1 kg, do 2 kg oraz do 5 kg. Możemy też dla Państwa przygotować wersję do 10 i do 200 kg. Żeby zademonstrować Państwu czułość tego urządzenia, wystarczy, że wrzucę tą jedną podkładkę i system pokazuje nam ilość 1. Przy wrzuceniu kolejnej podkładki musimy dostać wynik 2. Dzięki temu możecie Państwo nie tylko ważyć elementy metalowe, ale też elementy gumowe, jak i plastikowe. Jeśli macie Państwo pytania odnośnie wagi XT, zapraszam do kontaktu z naszym działem handlowym lub odwiedzenia naszej strony www.hdf.com.pl.